Dzień dobry, moim gościem jest prezes Okręgowej Rady Lekarskiej Łukasz Jankowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dzisiaj na temat e, ustawy o zawodzie lekarza i lekarza dentysty. Jak pan ocenia projekt? Co panu się podoba, co należałoby zmienić?
Zaczęliśmy od tego, że powołany został zespół przy ministrze zdrowia, który miał opracować kompleksową reformę kształcenia podyplomowego i wprowadzić poprawki do ustawy o zawodzie lekarza i lekarza dentysty. Ten zespół, złożony między innymi z reprezentantów Porozumienia Rezydentów, Izb Lekarskich, zbierał się, pracował i stworzył dokument absolutnie kompletny. dwieście stron kompletnych przepisów, aktów prawnych. To, co dziś staje w Sejmie, tym projektem po prostu nie jest. Został ten projekt poszatkowany, pewne kawałki, i to dobrze, zostały wzięte dziś pod uwagę w nowym projekcie ustawy, natomiast wprowadzono zapisy, o których nigdy w trakcie prac zespołu nie mówiliśmy. Między innymi mam takie wrażenie, że nowelizację ustawy używa się dziś do tego, żeby wprowadzić ułatwienia dla lekarzy zza wschodniej granicy. O tym w ogóle nie dyskutowaliśmy jako zespół i to dziwi. Wygląda na to, że pod pozorem kilku dobrych zmian w szkoleniu specjalizacyjnym wprowadza się zmiany, o których tak naprawdę na poważnie nigdy nie dyskutowaliśmy.
Mhm. No właśnie, jednym z pomysłów na załatanie dziur kadrowych jest sprowadzenie lekarzy ze wschodu. Trzeba mieć jednak pewność, że lekarze będą leczyć zgodnie ze standardami, że pacjenci będą mieli zapewnione bezpieczeństwo, bo jak wiemy, gorsze leczenie jest, złe leczenie jest gorsze niż brak leczenia. Czy pan popiera nostryfikację i ułatwienia dla lekarzy?
Dziś zwracam uwagę, że w projekcie ustawy tak naprawdę mówimy o wprowadzeniu pewnych półśrodków. To znaczy nie usłyszeliśmy głośno, że ministerstwo z całą mocą chce zachęcać lekarzy zza wschodniej granicy do pracy w Polsce.
Mhm.
Jeżeli chce otwierać się na wschód, to wprowadźmy rzeczywiście rozwiązania zachęcające tych lekarzy, tak jak na przykład czynią to Niemcy. Daleko tego szukać nie trzeba. I patrzmy na jakość, kwalifikujmy do, do pracy w Polsce, ale rzeczywiście zachęcajmy do pracy tutaj, a z drugiej strony, jeżeli nie otwieramy się na wschód, to nie róbmy pozorowanych ruchów.
Mhm.
Wydaje mi się, że te zmiany, które są dzisiaj w agendzie, to znaczy wprowadzanie możliwości pracy dla danego lekarza ze wschodu na odpowiedzialność dyrektora szpitala przez jakiś okres czasu, tworzenie w środowisku, mówi się, lekarzy dwóch prędkości, czyli lekarza z Polski, który ma pełne uprawnienia, może na przykład szkolić się za granicą w tym czasie, może prowadzić pracę naukową, może wyjeżdżać na staże i tego lekarza zza wschodniej granicy, który ma pracować w danym ośrodku na odpowiedzialność dyrektora szpitala.
Mhm.
Wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł. Ja nie słyszałem, żeby koledzy, którzy wyjeżdżają do pracy na zachód, byli tam traktowani w ten sposób, że mieliby, choć są lekarzami, mniejsze uprawnienia, czy są jakoś ograniczani w wykonywaniu zawodu.
Mhm.
Sęk w tym, żeby lekarz, który przyjeżdża do nas, był traktowany jak lekarz i, i mógł leczyć z taką samą odpowiedzialnością, jak jego polski kolega. Ja nie widzę tutaj miejsca na dzielenie lekarzy na tych, którzy są w trakcie uzyskiwania uprawnień, na tych, którzy właśnie pracują.
Mhm. Mhm.
Nie tędy droga.
Mhm. Zarząd Główny Związku Zawodowego Anestezjologów jest zdania, że zamiast ułatwiać lekarzom wejście do zawodu, Ministerstwo Zdrowia powinno opracować inne rozwiązania, takie jak pakiety socjalne, darmowe lekcje języka polskiego albo po- programy poprawiające kompetencje. A co pan o tym sądzi?
No, dzisiaj brakuje według szacunków Naczelnej Izby Lekarskiej pięćdziesiąt tysięcy lekarzy w Polsce. Nie sądzę, żeby specjaliści, którzy zechcą tutaj przyjechać ze wschodniej granicy, zrobili to tak gromadnie, żeby całą tę liczbę wypełnić.
Mhm.
Myślę, że jeżeli idziemy w tę stronę otwarcia się na lekarzy ze wschodu, a pewnie z biegiem czasu taka po prostu będzie konieczność, to uważam, że zachęty dla nich byłyby jak najbardziej wskazane. To w interesie nas, lekarzy i naszych pacjentów jest to, żeby dobrze móc skomunikować się z naszym kolegą, który przyjedzie za wschodniej granicy, czyli lekcje języka, czyli pomoc w akomodacji.
Mhm.
Tak jak mówiłem, nie trzeba daleko szukać, te rozwiązania na zachodzie już leżą, tam gdzie społeczeństwa zorientowały się, że wykształcenie lekarza kosztuje bardzo dużo i warto jest zachęcać lekarzy i inwestować, bo chyba jako inwestycję trzeba to potraktować, ale z zastrzeżeniem, że nie obniżamy jakości.
Mhm. Inwestować. Mhm.
Czyli właśnie nauka języka tak, żeby taki lekarz mógł dogadać się z pacjentem i dokładnie, czyli języka medycznego również, no i postawienie zdecydowanie na sprawdzenie wiedzy tych lekarzy, bo zdarzają się różni lekarze z, nie tylko zza wschodniej granicy, generalnie zdarzają się różni lekarze i warto, żeby była systemowa tama dla tych lekarzy, którzy dziś nie są przygotowani do leczenia w Polsce.
Taka profesjonalna. Mhm. Ustawa o zawodzie lekarza i den- lekarza i lekarza dentysty przewiduje przyznanie z budżetu dodatku finansowego dla kierownika specjalizacji. To jest pięćset złotych w przypadku nadzorowania jednego lekarza i tysiąc złotych w przypadku nadzorowania więcej niż jednego lekarza. Czy pana zdaniem te kwoty są adekwatne do wykonywanej pracy? Jak pan je ocenia?
Zawsze kiedy mówimy o pieniądzach, to znajdą się ci, którzy powiedzą za dużo i znajdą się ci, którzy powiedzą za mało.
Mhm.
Ja powiem za mało, dlatego że jako zespół postulowaliśmy, żeby to było tysiąc złotych za jednego specjalizanta. Uważamy, że to jest duża odpowiedzialność bycie dziś opiekunem specjalizacji.
Mhm.
Chcielibyśmy, i taki był trend w tym projekcie, który zaproponowaliśmy, żeby był powrót do relacji mistrz-uczeń. To znaczy rzeczywiście ten opiekun specjalizacji jest odpowiedzialny za swojego specjalizanta, uczy go, no i za tą dodatkową pracę dostaje wynagrodzenie. Ale krok w dobrym kierunku to wprowadzenie tego pięciusetzłotowego dodatku dla opiekuna specjalizacji, to już z tego, co mówią opiekunowie specjalizacji, stanowi pewną zachętę, a przede wszystkim docenienie tego, co oni na co dzień robią, czyli po prostu odpowiadają za swoich specjalizantów w kolejnych latach ich szkolenia.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był Łukasz Jankowski.